Witam Was serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o pewnych gadżetach, które być może będą nam niebawem bardzo potrzebne. No straszą nas ciągle w prasie, w telewizji, że może być problem z prądem, że mogą być wyłączenia. W związku z tym pomyślałam, że warto zabezpieczyć się na taki czas, no bo przecież nie rzucimy kompletnie życia, nie usiądziemy na kanapie, czy nie położymy się na łóżku w ciągu dnia i nie będziemy nic robić, a jak to będzie trwało na przykład wiele godzin, no to ja sobie tego nie wyobrażam. Ja jestem osobą aktywną i ciągle coś tam robię, więc postanowiłam zabezpieczyć się w takie gadżety, które jeżeli nie będzie prądu, będą mi bardzo przydatne. Zobaczcie, to jest, to wygląda w ten sposób. I wyobraźcie sobie, że to jest lampa. To jest lampa, która służy do namiotu tak naprawdę, do czytania. Można ją powiesić też na górze, bo ma takie trzymadełka fajne. I ta lampa, o dziwo, jest na trzy baterie A A i ona bardzo dobrze świeci. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie to widać, ale to jest bardzo, bardzo dobre oświetlenie. Próbowałam e, to e, już przy tym czytać w ciemności i powiem Wam, że bardzo, bardzo fajnie się czyta. Można sobie regulować, niekoniecznie otworzyć całość tej lampy, ale można też trochę tylko i oświetlać na przykład drogę, jak gdzieś idziemy i tak dalej. Powiem Wam, że takie lampki, zaopatrzyłam się w takie dwie, dwie lampki. O, zobaczcie, tu na dole się odkręcają. O. I w ten sposób wkłada się baterię. Trzy bateryjki paluszkowe, więc nie jest to tak bardzo dużo tych baterii. Oczywiście zabezpieczyłam się też w baterie, kupiłam od razu więcej, dlatego że no nie wiem, ile to będzie trwało, a być może, że w przyszłości tych baterii albo będzie niewiele, albo będą dużo droższe, więc wolałam kupić wcześniej. Ale pomyślałam sobie, że jeszcze jest coś takiego fajnego, gdzie na przykład jak mamy dom i chcemy się przemieszczać po ciemku, czy iść do toalety, czy do łazienki na przykład, to fajnie mieć coś, coś takiego, co nam oświetli przed nami drogę. Ten gadżet również jest bardzo przydatny na drogę, jak idziemy gdzieś, wychodzimy z domu, czy wracamy. Teraz dni będą coraz krótsze, będzie coraz wcześniej ciemno, także przyda się to również na drodze. Zobaczcie, to jest tego typu latarka. O. W ten sposób się ją zakłada, o, na głowę. O. Tutaj przodem, nie, tutaj przodem, przepraszam. O.
W ten sposób. I zapalamy ją. Nie wiem, czy to będzie widoczne, pewnie nie, ale z tej strony zapalamy i są różne, że tak powiem, wersje tego. Może świecić się tylko ta lampka, może się świecić to i oświetlać wzdłuż na daleką odległość, a może się świecić trochę mniej i oświetlać nam to, co jest pod nogami. Do tego bardzo fajnie to wygląda, można włożyć na czapkę, czy, czy po prostu jako przepaskę. I powiem Wam, że to bardzo, bardzo ułatwia nam rzecz. No, to niestety nie jest na baterię, jest taki kabelek, można naładować U S B, ale dosyć długo to trzyma, także myślę, że o, zobaczcie, jak to mocno świeci, popatrzcie. Teraz zapaliłam Wam, o, tu są dwie wersje i to światełko, które świeci z boku. Bardzo dobrze oświetla. Powiem Wam, że kiedyś były też takie rzeczy i teraz jak kupiłam to, to jestem zaskoczona, że to ma taką dużą moc i że tak naprawdę bardzo dobrze oświetla nam przestrzeń przed nami. Także zachęcam Was do zabezpieczenia się na zimę i życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się do następnej niedzieli. Pa, pa!